Drodzy bracia i siostry, niezwykła chwila podziękowań dla tylu aktywnych członków wspólnot parafialnych, bo też rok niezwykły, 30. rocznica istnienia diecezji legnickiej, 25 lat minęło już też od pielgrzymki świętego Jana Pawła II do naszej diecezji. A więc czas na podziękowania. Czas na podziękowania tym, którzy przez tyle lat, niektórzy przez całe dziesięciolecia, przyczyniali się do wzrostu Kościoła. Tak, bo Kościół wzrasta przez uczniów Pana Jezusa. Kościół wzrasta przez osoby wierzące. Wzrasta przez modlitwę i przez czyn. Modlitwą upraszamy Boże łaski, a przez czyn pokazujemy, że na Boże natchnienia odpowiadamy. W jaki sposób? Usłyszeliśmy tak bogatą paletę możliwości, zaangażowań. Słyszeliśmy, jak w jednej, w drugiej, trzeciej i kolejnej jeszcze parafii, czy to posługa liturgiczna, czy to posługa w zakrystii, czy to posługa w najróżniejszych innych praktycznych, modlitewnych strukturach. To wszystko pokazuje, że Kościół jest wspólnotą żywą, że nie brakuje tych, którzy nie tylko wierzą, ale wiarą też ożywiają swoje życie. Stąd bardzo serdeczne podziękowania, bardzo serdeczne też gratulacje, bo przecież jest to godne podziwu, że umiecie, bracia i siostry, czasem tyle lat. Cierpliwe, czasem monotonne, ale zawsze Panu Bogu miłe zaangażowanie przeżywać. Na pewno każdy ksiądz proboszcz jest też dumny, że ma takich parafian. Z całą pewnością jest takich więcej, oby było jak najwięcej w nadchodzących latach, a więc do tej pięknej chwili dzisiejszych podziękowań, wręczenia medalu diecezjalnego niech się dołączy też ewangelizacja, a to znaczy dzielenie się przez słowo, dzielenie się przez postawę, dzielenie się tym, że dobrze jest w Kościele być, w Kościele się modlić i w Kościele działać. W Dziejach Apostolskich znajdujemy pewne zdanie wypowiedziane przez Pana Jezusa, ale przechowane właśnie nie w jednej z czterech Ewangelii, tylko w tekście Dziejów Apostolskich. To tam, gdzie święty apostoł mówi, że nasz Pan Jezus Chrystus powiedział.
Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I wszyscy wymienieni dzisiaj z imienia, wszyscy wywołani dzisiaj ze swoich parafii, wszyscy jesteście, drodzy bracia i siostry, żywym dowodem, że to słowo Pana Jezusa może zostać wcielone w życie. Że rzeczywiście jest jakieś szczęście w dawaniu swojego czasu, swojej cierpliwości, swojego zainteresowania i czyniliście to przez tyle lat, kiedy inni może bardziej, a może nawet tylko myśleli o tym, jakby w życiu brać, a wy myśleliście o tym, jak w życiu dawać. Więcej szczęścia, więcej błogosławieństwa, więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Niech więc Pan Bóg wynagrodzi, a Pan Bóg wynagradza radością, wewnętrznym pokojem, wewnętrzną satysfakcją. Pan Bóg też wynagradza, podpowiadając, gdzie jeszcze można przyłożyć rękę do pługa, gdzie jeszcze można znaleźć miejsce służby, gdzie jeszcze można znaleźć okazję do wspólnego budowania Kościoła. Niech Pan Bóg wynagrodzi i wszystkim błogosławi. Szczęść Boże.